Dzień dobry. Dzisiaj mam przyjemność powitać Państwa z O'strów Irish Pub and Restaurant. Moim gościem jest Kuba Manikowski.
Witam.
Panie Jakubie, mam pytanie takie dotyczące przede wszystkim początku tej restauracji. Skąd wziął się pomysł na to, by restauracja miała charakter irlandzki?
Ten charakter w sumie został zaczerpnięty bezpośrednio z Irlandii, gdzie przez no, pewien okres czasu w swoim życiu miałem okazję pracować i żyć, a więc gdzieś to po prostu obycie z tą kulturą irlandzką po prostu zafascynowało mnie.
Mhm.
I po powrocie do kraju postanowiłem, żeby troszkę tego klimatu ściągnąć tutaj właśnie do Ostrowa. I dlatego ten, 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 ten klimat naszego pubu staraliśmy się tak jak najbardziej przybliżyć właśnie do tego, który panuje tam w Irlandii.
Jak wiemy, jeżeli chodzi o branżę gastronomiczną, był to naprawdę bardzo trudny okres. Niech Pan powie, jak udało się Panu przetrwać te wszystkie lockdowny?
No tutaj było rzeczywiście bardzo ciężko, bo otworzyliśmy, musieliśmy zamknąć na te dwa miesiące, później po tych dwóch miesiącach zostaliśmy znowu warunkowo gdzieś tam dopuszczeni. No natomiast bardzo wiele czasu, pracy i pieniędzy zainwestowaliśmy w uruchomienie tego lokalu. I no tutaj już od samego początku tak naprawdę ponieśliśmy spore koszty. Nie, nie było dochodów z tej działalności tutaj jednak. No i po prostu później próbowaliśmy jakoś to tutaj wyprostować, mimo tych wszelkich problemów właśnie z, z, z tym kryzysem, z tą pandemią, z tymi obostrzeniami, żeby znaleźć jakieś rozwiązanie, żeby móc funkcjonować, by utrzymać pracowników, by jednak gdzieś tutaj w jakimś tam stopniu utrzymać kontakt z naszymi gośćmi. No i decydowaliśmy się wtedy na, na dostarczanie posiłków po prostu na, na dowóz. Jednak no to nie było gdzieś tam naszym zamiarem, żeby po prostu od początku a, oferować naszym gościom tylko dania na wynos, bo no, no całym właśnie klimatem tego pubu jest wejście tutaj do lokalu mm, i, i po prostu e, spożywanie posiłków i napojów e, na miejscu, e, przy stoliku, czy w gronie rodzinnym, czy w gronie znajomych.
Więc no, te początki były rzeczywiście trudne. No, później znowuż gastronomia została całkowicie zamknięta. A no, najtrudniejszym w tym wszystkim było to, że nie było takiego mm, poczucia pewności i możliwości planowania, takiego długookresowego, załóżmy zakładania sobie planu na, na cztery miesiące, na sześć miesięcy w przód. Tylko tak naprawdę żyliśmy z miesiąca na miesiąc, a, bo nikt nie wiedział, co, co rząd nasz wprowadzi i, i jak to wszystko będzie wyglądało. No, jeżeli chodziło o tą pomoc rządową, którą
No właśnie, czy udało się jakąś pomoc uzyskać?
niewielką tak, to było tam jakieś zwolnienie ze składek zusowskich, jednorazowa pożyczka.
Mhm.
Całość zamknęła się w kwocie dziesięć tysięcy złotych na ten cały okres, tak? Więc mówimy tutaj o rocznym, dwunastomiesięcznym okresie i ta pomoc w wysokości dziesięć tysięcy no jednak była za mała, żeby e, utrzymać tutaj po prostu pracowników, lokal e, i, i, i całą tą naszą działalność.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dlatego też no, zwracaliśmy się o pomoc do różnych, do różnych osób. E, Tutaj też bardzo nam pomógł właściciel e, lokalu, od którego wynajmowaliśmy, wynajmujemy cały czas ten lokal.
Mhm.
E, Pomógł nam właśnie z czynszem tutaj, więc no, gdzieś po prostu pomoc otrzymaliśmy od osób po prostu trzecich, że tak powiem, a nie bezpośrednio od rządu.
Mhm.
No i w sumie to też zasługa naszych pracowników i naszej całej ekipy, że tu po prostu funkcjonujemy, bo każdy jakąś swoją cegiełkę do tego dołożył, że dzisiaj ten lokal ma taki całokształt, a nie inny właśnie. No natomiast właśnie zważając na to, że tej pomocy jakiejś znaczącej nie było, odważyliśmy się a, jako drudzy w sumie w Ostrowie po Black Day Restaurant, żeby po prostu na koniec stycznia otworzyć ten lokal dla naszych gości, by, by mimo tych obostrzeń i, i tego całego kryzysu jednak starać się funkcjonować normalnie, oczywiście z zachowaniem tutaj środków bezpieczeństwa. No i tak od końca, od końca stycznia funkcjonujemy po prostu, powiedzmy w jakichś tam ramach normalności, no ale oczywiście <laughs> nie bez problemów, bo zrobiliśmy coś teoretycznie wbrew prawu.
Jakie ewentualnie konsekwencje Pana spotkały z tego tytułu?
Konsekwencje no, były takie, że po prostu do naszego lokalu po otwarciu w tym styczniu wyszła policja z sanepidem w celu przeprowadzenia kontroli.
Mhm. Mhm.
Zarzucano nam to, że nie stosujemy się do rozporządzenia, które nakazywało po prostu zamknięcie lokalu i zaprzestanie sprzedaży napoi i posiłków do stolików, no, z warunkowym tym dopuszczeniem, że możemy sprzedawać na wynos, tak, posiłki.
Mhm. Mhm. Mhm.
No to, to dla nas nie było żadną szansą po prostu, tak?
Mhm.
Bo, bo jak już wcześniej wspomniałem, ten profil naszej działalności jest troszkę inny. E, więc no to, to nam zarzucano, zarzucano też, że sprowadziliśmy zagrożenie dla życia i zdrowia.
Mhm.
E, to też no, wszystkie te postępowania tak naprawdę na dzień dzisiejszy się toczą.
Mhm.
Nałożono na nas dwie kary, które były nałożone w celu przymuszenia nas po prostu do, do zamknięcia tutaj lokalu, zaprzestania a, po prostu przyjmowania gości po prostu do stolików.
Mhm.
No te, te kary w sumie opiewają na kwotę trzydziestu pięciu tysięcy.
Mhm.
Natomiast nie zostały one jeszcze od nas tutaj wyegzekwowane. Wszystkie te postępowania, tak jak wspomniałem, się toczą, odwołujemy się.
Mhm. Co w tej chwili byłoby dla Pana y, pomocą? Y, gdyby Pan mógł y, otrzymać jakąś pomoc, nie wiem, od rządu, miasta, co ewentualnie?
Myśmy w sumie dostali ogromną pomoc od naszych gości tak naprawdę, którzy, którzy po prostu wyrazili tą chęć po prostu wsparcia nas tutaj, przyjścia do nas, spędzania tego swojego czasu właśnie w gronie najbliższych, w gronie znajomych, czy bezpośrednio tutaj do nas.
Aha. Mhm. Mhm.
No i tak naprawdę to było największe wsparcie, że rzeczywiście odzyskaliśmy ten sens i tą nadzieję na to, że jednak będzie lepiej.
Aha.
Więc tak naprawdę gdzieś to potrzebujemy tutaj tylko, tylko gości i żadnych pieniędzy tak naprawdę od rządu, no, no one nam nie są potrzebne, żeby w jakikolwiek sposób zobowiązywać się wobec państwa jakimikolwiek umowami, dokumentami i tak dalej.
Tylko gości. Mhm. Mhm.
No bo nie o to chodzi w działalności, żeby po prostu dostawać pieniądze od rządu, tylko po prostu, żeby pracować i, i zarabiać.
Życzymy Panu gości, przede wszystkim gości, jak najwięcej.
Myślę, że tak, tak. I, I żeby nie było problemów z dostawami, bo to też jest właśnie, to też w tej, w tej chwili tak, z logistyką tutaj nieustannie są jakieś komplikacje, ale bo właśnie, żebyśmy mieli i towar, i gości, wtedy będziemy mieli co gościom zaproponować, więc to będzie, to będzie pełen sukces wtedy po prostu.
I ach, to też jest problem w tej chwili, tak? Mhm. Wszystko będzie w porządku. E, dziękujemy bardzo za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
E, naszym gościem był e, właściciel e, O'strów Irish Pub and Restaurant, pan e, Jakub Manikowski. Do zobaczenia Państwu.
Dziękuję serdecznie.